Cześć, witajcie. Na pewno już słyszeliście kiedyś, że e, bawię się tutaj z Twoja T V. Em, Chodzi tutaj o telewizję, która jest no, prawdziwą telewizją, która występuje na sieciach kablowych w danych regionach Polski. Filmy wrzucane tutaj trafiają oczywiście do prawdziwej telewizji. Otóż Twoja T V, y, stworzyła drugi konkurs już. W pierwszym konkursie, w konkursie za pierwsze miejsce można było wygrać GoPro Hero. No, niestety mnie się nie udało, ale inni wygrali, co no, życzyć im wszystkiego dobrego i pogratulować. Słuchajcie, s-, y, ruszył następny konkurs i tutaj zachęcam Was do wzięcia udziału. A dlaczego? No, pierwsze miejsce, słuchajcie, P S cztery. Drugie do czwartego miejsca są to klucze do Star Wars Battlefront. No to też nie jest wcale taki, em, no, tanie, tani klucz, bo gra jest, y, gra jest, y, dosyć, dosyć, e, droga. Następnie piąte do dziesiątego miejsca jest to zestaw dwudziestu płyt wydanych przez serwis Mega Total. E, plus chyba jeszcze tam jakieś, em, e, gwarantowane będą dla iluś tam osób te płyty. Ale jak grać? E, cały regulamin będziecie mieli w opisie, e, jak i linka do Facebooka, abyście byli na bieżąco. Polecam, e, polubić, e, oczywiście tutaj Twoja T V, mówię tak, żeby być na bieżąco, e, i do wzięcia udziału, e, w konkursie. Sprawa jest prosta, dlatego że co? Tworzymy nowe konto i otrzymujemy na nowym koncie, słuchajcie, żetony. I te żetony musimy inwestować we filmy, które będą dawały nam, ta, ta inwestycja będzie nam dawała, e, za emitowanie jakiegoś tam filmu, e, dochód. I o co chodzi? Chodzi o to, żeby do osiemnastego grudnia skolekcjonować jak na swoim koncie jak najwięcej żetonów i ta osoba, która będzie miała najwięcej żetonów, wygrywa, powiedzmy, konsolę. Tak więc sprawa wygląda prosto i jasno. Ym, tu jeszcze trzeba wspomnieć, że osoby, które już mają założone konta w serwisie i wrzucone jakieś filmy, nie mogą brać udziału. Trzeba stworzyć nowe konto od zera, dlatego że tak jak powiedzmy, tak jak powiedzmy ja, prawda? No ja mam trzydzieści trzy tysiące żetonów, wczoraj wydałem trzy tysiące, normalnie miałbym trzydzieści sześć. No to już ze startu mam olbrzymią przewagę nad innymi osobami, prawda? Tak więc, y, wszystkie linki macie w opisie. Polecam, bo warto i startujcie, e, w konkursie. Mam nadzieję, że się spodobało i zainteresowałem wiele osób. Dzięki bardzo.